Ej, stary, słyszałeś o trzech największych przegrywach w kasynie?
Słyszałem. Uczcijmy ich stratę minutą ciszy.
Nie no, kurwa, żartowałem. Numer 3. W latach 90. gwiazda NBA Charles Barkley przyznał, że przegrał około 30 milionów dolarów w kasynach, w tym m.in. 2,5 bańki w jednej nocy przy stole blackjacka. To, że sportowcy mają wielkie ciągotki do kasyna, to już jest serio jakiś kurwa fatum. Numer 2. Legendarny hazardzista Archie Karras zdołał przemienić 10 tysięcy dolarów w ponad 40 milionów dolarów, a następnie przy ciągłych zakładach wszystko przegrał w 3 tygodnie. Jeśli kiedykolwiek, podobnie do mnie, myślałeś, że niemożliwym jest stracenie i nie wydanie, tylko stracenie 40 baniek w 3 tygodnie, to byłeś w wielkim kurwa błędzie i ten człowiek jest idealnym tego przykładem. Numer 1. Teres Watanabe przegrał 127 milionów, obstawiając niemal cały rok w kasynach Caesars Palace. Nie wiem, co go skłoniło do tak nałogowego przegrywania pieniędzy, nie wiem, jakie miało to konsekwencje, nie wiem, skąd te pieniądze miał, ale wiem, gdzie te pieniądze teraz się znajdują.